Jesteś specjalistą od ketli. Powiedz mi, jakie najczęstsze błędy ludzie popełniają podczas swingu?
No w ogóle jest to ćwiczenie, które bardzo często się widuje, że ludzie na siłowniach robią źle. Najczęstszy błąd to jest wyciąganie ciężaru z barków w ten sposób. I de facto wtedy to nie są swingi, tylko wznosy przodem, tylko że nie na hantlu, tylko no nie na hantelkach, tylko na ketlu. I no i używanie, to jest sprzężone ze sobą, ale używanie zbyt małego ciężaru, bo swing to jest tyle specyficzne ćwiczenie, że im jest większa waga odważnika, tym łatwiej jest go technicznie wykonać, bo po prostu nie da się oszukiwać już wtedy i wyciągać go w ten sposób, tylko jakoś ten ciężar wymusza, żeby to wypychać z biodra. No i też częstym błędem, nie wiem, skąd to się bierze, ale to nawet nieraz widziałem jakichś trenerów na YouTubie pokazujących to, są jakieś takie dziwne swingi połączone z podkurczaniem rąk, zamiast po prostu puścić ręce wyprostowane, ale nie zablokowane w biodrach.